Siemano, dziś sobie nagrywamy Friday Night Funkin' V S Agoti. Wiem, że po poprzednim odcinku zostawiliście bardzo mało łapek w górę, ale to mi nie przeszkadza. Tak, e, mi nie przeszkadza, ale mm, trochę było mi smutno. Ale dzisiaj sobie nagrywamy taki bardzo fajny odcinek. Jak nie, jak nie wiecie, o co chodzi w tej grze, no to się walczy na rapy i jak... I no, walczy na rapy. Proszę bardzo. <laughs> No, no zobaczycie na odcinku. Mam taką jedną propozycję, że nie przejmujcie się takim wielkim kwadratem, co tam będzie, wiecie. Będzie mały ekran, taki. Będzie trzy czwarte ekranu y, gry, bo połowę, bo no ten mod zawiera yy, małe piksele, takie wiecie, przestrzeniowe, dlatego jest gorzej. No, yy, tutaj, no, yy, grałem sobie tylko jedną yy, muzyczkę, ale więcej już nie grałem, bo chciałem zobaczyć, czy ten mod jest fajny, czy nie jest fajny, a on jest fajny. Jak coś, ja, ja będę wam tłumaczyć, co on gada, ale ja nie umiem niczego z tłumaczenia z angielskiego. To lecimy. Jak będzie coś z mikrofonem, to nie moja sprawa. A jak będę muzyczki, to będę się wyciszał, żebyście sobie posłuchali je. Bo ja myślę, że inni nie wiedzą. Story mode i lecimy. Agoti. Agoti. Hard? Albo harda. Nie no, harda nie no. Weźmy ten normal. Ja się boję, że na ostatniej muzyce będzie trudniej. Dobra. Hmm. To jesteś ty nowy. Skibab. Witaj, człowieku. A, więzie... y, więźniu. Witaj, więźniu. Ja widzę nową, brzydką twarz. I, f... i twarz generalną. Jak ty tu spadłeś? Babski bab bab skocykia bab. Ty przeraziłeś moją tożsamość, czy jakoś tam jest, małą i złamaną. Teraz smutny. Bądź smutny. Skide bab.
Ja mam nadzieję, ja, na, ja mam nadzieję. Insult. Coś mam nadzieję. <laughs> Ale... Ale będziesz... Ale po coś, że, y, co tu, be- jak be, będziesz? A, że ile, że będziesz bardzo długo tutaj. Jak ciebie nie pokona, to będzie bardzo długo, zgaduję. No i teleportacyjna. Mu, ja mówię, jestem do dupy z angielskiego. Kurde, trochę zlamiłem. Ta pierwsza muzyka nie jest taka trudna. O Jezu. Bez problemów wygramy z nim. Dobra, S, S. Nie no, bez problemów wygraliśmy z nim. Nie było żadnego kłopotu. Nieźle. To była moja ostatnia z pierwszych s- so, piosenek. Skip baba. <clears throat> Patrzę, patrzę, widzę, widzę jak, widzę, patrzę jak więzień boring?
Jak nie jest nudny na to wszystko. Bubski. O, dobra. Zobaczmy, co teraz. A teraz powiem. To jest... To jest Void. Moje specjalne więzienie. Gdzie aresztowano... Fu. Gdzie artysta tutaj zginął? Jak tutaj stał? O. Przez moje wa walki rapy. Śmieszne, prawda? Dobra, teraz tam zrób. Chcesz walczyć z nami. Nie masz żadnego planu. A ty <laughs> gadasz jak porypany. Nie no. Skip, dab, skep, b, bo, ba, b, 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 b. Nie wiem, z jakiego to jest języka. Ty chcesz mnie popchnąć, he? <clears throat> No, no ma... Hmm. Myślę, że mały Little Man... Little Man ma nadzieję, co robi. One go. Fajna muza. To jest trochę szybsze strzałki są. O kurde, zlamiłem. Wiecie, ja będę chyba komentować muzykę. Bo sami możecie pobrać. W opisie będziecie mieć do pobrania tą mod. O Jezu, co ja robię? Co ja robię? O Jezu, o Jezu, jak zlamiłem. jedenaście misów, lepiej by, nie, by było nie gorzej. O Jezu, nie. Nie rób mi takiego czegoś już.
Dobra, Jezu. Nie no, szesnaście miejsców, Jezu, ale... Je... Aaaa. Co to się stanie? Włączam tłumacza. Chłop co zniszczył mikrofon. Chłop co robi? Co ty odpierdzielasz? Chłop co mi skraszował <laughs> grę. O, już nie. Co? Ona span... Nie... Ona spadnie! Nie interesuj się! Boyfriend! Uratuj swoją girlfriend! No, ona się utrzyma. Jak ona się utrzymuje? Ona musi mieć taką siłę, że hej. Ty! Ty głupku! Ty przyszedłeś tutaj, żeby... Jak mówiąc to, żeby... Żeby mnie tam... Czekaj, sprawdzę. A! Zdenerwować? Nie widziałem takiego czego, kogoś od paru lat na tym świecie. Co za to chcesz? Czy ty chcesz, żeby ten świat... Czy chcesz, żeby zniszczyć ten świat? Tak? Wy dwoje nowych subjectów. Ty! Ty idiota. Ty... Nie chcę przeklinać, ale ty idiota. Mały. Chlebiony. O Jezu. Ale muza! Ale te szałki są szybkie. Co chłop robi? Chyba lody. <laughs> Obrażamy chłopa. Chłop tutaj... Co chłop robi, ty? Jak coś jest problem z mikrofonem, to przepraszam. Jak da się grać w tą grę? Dobra, ja się odpalam teraz.
Okej, dobra, to już bez kapy już nagrywam. Da. Dlatego nie chciałem zrobić harda. Chłop co robi? Ja umrę. A, jak ja przetrwałem to? Jak ja to przetrwałem? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Trzy razy na nie. Wiem. Wygrałem? O! <laughs> Wygrałem. <clears throat> Jeden tydzień, miesiąc temu e, Void został zniszczony przez boyfriend i girlfriend i poszli do domu, Agoti zawsze... A. Poszedł... A, znalazł swojego starego przyjaciela. Hey Saul. A to Agoti mówi przez telefon. Hmm. Agoti? Albo nie przez telefon, no bo krzyczy do niego. Gdzie ty byłeś? Ja, hmm. On ma zniszczone wszystko. Jest ranny chyba. Został pobity. To jest boyfriend. Ja byłem samotny chyba przez ten czas. Wow, wow, hej! What the sh... Ej, ej, co ty robisz? Co ty kurde robisz? Jestem ranny. <laughs> Agoti, jestem twoim menadżerem! <laughs> Agoti, jestem twoim menadżerem. Idź rob te biedron, idź rob te hamburgery, musisz robić je. Raz, dwa. <laughs> Agoti, jestem twoim mena... menadżerem, nie możesz uciekać tak sobie. <clears throat> Dużo osób reportowało za twoim wyginięciu. Hej, ja nigdzie nie wyginąłem, okej? To przez te zjechane eksperymenty. Alright. Co teraz? Czy ty chcesz zrobić trouble? Nie wiem, co to jest. Ja... Ja byłem... Ja idę do Voidy. A, byłem w Voidzie.
A on się pytał, gdzie on był. W Voidzie jak? Stary człowiek, mocno śmie- yy, stary człowiek, Double D and Money Michaels. Hej. Słali mnie z jakimś artystą, żebyśmy zobaczyli to. Those dame, co za głupcy. Demoni. Idioci. To, to tam, coś tam blue, the baby rap the battling, bo coś tam. Z jakimiś, a, z niebieskowłosami, co? Ty masz deszczowe dresy? Yy, komi, tak. On jest bardzo... One są bardzo zniszczone. Ty. Że co? A bo on jest, nie wiem, czy tam niebezpieczny. Zna znajdę go. Czemu? On może być bardzo niebezpieczny, bla bla bla. I ja go chcę znaleźć, to jest bardzo zmęczące. No dobrze, no. A bo on jest zmęczony. No dobra, no to... <clears throat> No to pójdźmy spać. Mam bardzo dobry hotel. Pięciogwiazdkowy. Wow, to jest bardzo luksusowy. Koniec gry. The end! Wow. Jeszcze jest jedna muzyczka. Jak Guns.
Three, two, one, go!
One go. Może podgłośnię jedno. Trudne nie ma, to nie jest takie trudne. Ja dzisiaj nie swoje w tej grze. Wszyscy sobie mówią, a ale to łatwa gra, no spróbujcie ją zagrać.
A jak klikam byle jak, to nie tracę punktów. Tak zrobiona jest gra. Mogę sobie tak klikać i nie tracę punktów X D. Ale wolę tak grać. Bym klikał byle jakim, to był maksimum punktów miał. No, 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 no. Taka nie, no nie jest zła ta muzyka. Na Spotify też macie Agoti muzykę. O, teraz dobrze jest. Ja nie lubię tak dużo takich, że wiesz, trzeba klikać to samo. Bo później się myli i możesz przegrać. Chłop tańczy na tej muzyce. dwadzieścia sześć misów, Jezu. Dobra, zabiłem grę. Dziękuję, do widzenia, pa. Dobra. Dzięki za zmęczenie moich nóg albo rąk. Dzięki za oglądanie. Zostawcie dziesięć łapek. Nie, dziesięć? No, dziesięć łapek w górę możemy zostawić. No, dziesięć łapek w górę i następny odcinek. Ja no, żartuję, będzie daily. Ale taki tak dziesięć łapek w górę. Na.